To wideo jest jeszcze z listopada, także jeszcze wtedy nie potrafiłem sklejać filmów, nie potrafiłem dodawać głosu, dlatego nie było puszczone na YouTube. Dlatego też teraz pragnę dodać głos. Otóż to, co widzicie tutaj przede mną, to jest na pierwszym planie te wysokie bloki, to jest dzielnica Vancouver Burnaby. Dzielnica Burnaby to są te bloki, to nie jest Vancouver. Vancouver jest dalej i to nie jest taka duża dzielnica, około dwieście tysięcy mieszkańców ma. Dzielnica Burnaby to jest, tak jak powiedziałem kiedyś, yy, najlepsze miejsce do zamieszkania tutaj w aglomeracji vancouverskiej. Dzielnica Burnaby, dlatego że to jest na takim mainland, takim bym powiedział, głównym lądzie, gdzie, e, gdzie nie trzeba przyjeżdżać przez mosty do większości dzielnic. Dlatego to jest lepiej mieszkać. Nie jest to tanio, ale jest taniej niż w samym centrum Vancouveru. Burnaby jest troszkę taniej. Także widzicie, o tutaj po lewej stronie jest metro. Te, te słupy tutaj, co widzicie, to metro po nich chodzi. Oczywiście me, me, nasze metro jest sterowane komputerowo, nie ma żadnego kierowcy, nikt, nikogo w tym metro nie ma, to metro jeździ samo. Komputer steruje to metro, przystanki, zabiera ludzi, zamyka drzwi, wszystko jest komputerowe, także nie ma nikogo w tym metrze. To tak jakby samochód sam jeździł, to jest tak, takie coś podobnego. To jest ta linia metra, tą linią metra ja jeszcze tutaj nią nie jechałem. To są trzy linie metra, w tej chwili budują czwartą linię metra i o właśnie to metro idzie na górę, ale ja nie miałem okazji tym metrem jeszcze jechać. Dwoma metrami jechałem, dopiero dwoma, a trzecim nie jechałem, na tym na lotnisko też jeszcze nie jechałem. Po prostu tutaj wszędzie się jeździ samochodem, dlatego nie ma możliwości jechać tym metrem. O tutaj właśnie jest pokazane, tu budują czwartą linię metra, tu jest czwarta linia metra, tu jeszcze po nich nikt nie jeździ. Tu jest stacja metra po prawej stronie. Budują o, czwartą linię metra u nas w Vancouver. Będzie otwarta na następny rok. To jest jeszcze stara, ale za chwilę Wam pokażę. Dalej tam będzie czwarta linia metra.
Także bardzo praktyczne to jest metro. Bardzo lubię jeździć tym metrem, chociaż nie ma możliwości, żeby nim jeździć, bo większość jeździ się tutaj wszędzie, gdzie tylko się da, samochodem. To inaczej niż w Europie, niż w Polsce. W Polsce większość się jeździ autobusami, większość, wszystko jest blisko, sklepy są blisko, wszędzie można dojść i dojechać autobusem, a u nas tylko samochodem. Dlatego to kto nie ma samochodu, oczywiście jeździ metrem, ale jest mało ludzi, którzy ma samochody. Nie ma samochodów, tak. Większość to może młodsi i starsi jeżdżą e, środkami publicznymi. O, to następna e, stacja metra. Każda stacja metra jest inna, jedno do drugiej jest niepodobne, żeby było bardziej ciekawie. To jest, tutaj jestem w dzielnicy Coquitlam. Ciężka nazwa do wypowiedzenia nawet, dlatego że to jest nazwa a, indiańska. Indianie kiedyś nazwali to i tak zostało. Coquitlam przez Q, przez C i Q w środku. Coquitlam. Także widzicie, pogoda była piękna, to, to, to było nagrywane w listopadzie. Bardzo ładna pogoda, piękna pogoda, dlatego że jak wiecie, u nas o, następna linia, me, stacja metra, widzicie, całkowicie odmienna, inna całkiem. A tu jest pokazane, tam jest autostrada dalej, most dziesięciopasmowy, tam dalej już nie będę jechał, na tym zakończymy. Chciałem wam pokazać, ale widzicie, tam jest aglomeracja autostrad, tam jest zagęszczenie. To tyle na dzisiaj chciałem wam powiedzieć i do usłyszenia.